Cześć bliźniaki, tu Lucy z kanału Zwierciadło Wizji. Dzisiaj sobie zaczynamy czytanie na kwiecień dla Was. Tak. <laughs> Dobrze, słuchajcie, co mi przychodzi tak najpierw dla Was, bliźniaki? Najpierw przychodzą mi oczywiście zasady tego czytania, czyli ja czytam tylko z potencjałów energetycznych, co Was otacza w danej chwili i jak sytuacja może się rozwinąć, lecz jakby pełne działanie mają Wasze myśli, Wasze czyny, wywodzące się z myśli. Także słuchajcie, bierzcie to, co dla Was rezonuje i co Wam się podoba i pasuje Wam. Także to, co Wam nie pasuje, ale rezonuje, bierzcie i no, bierzcie to na warsztat własnego głosu serca. Słuchajcie, nie? Co jeszcze? Słuchajcie, to jest czytanie ogólne. To jest czytanie ogólne, a oznacza to, że czytam bardzo dużą grupę osób i przedstawiam Wam całą paletę możliwości tutaj, no nie? I teraz tak, dwie rzeczy z tego wynikają. Konkretnie, dwie dla bliźniaków, no nie? Dwie rzeczy z tego wynikają, a konkretnie takie, że jeżeli macie jakieś domieszki innych znaków, czyli planety osobiste, takie jak Księżyc, Mars, Wenus, mocne aspekty w innych znakach, na przykład macie kilka planet w jednym znaku, czy coś takiego, to zajrzyjcie sobie też na inne filmy związane z tymi waszymi dominującymi znakami, ponieważ tam też coś będzie dla was w tamtych filmach. I połączcie to sobie, pomyślcie, oddajcie się medytacji na ten temat. Natomiast druga sprawa związana z czytaniem ogólnym jest taka, że ja tutaj, no właśnie, a zaraz, tak, <laughs> nie, to było już powiedziane. Tak, że czytam energię dużej ilości osób, także trzeba mieć to na uwadze, że tutaj nie wszystko będzie z wami rezonować i bierzecie tylko i wyłącznie to, co z wami rezonuje, a resztę zostawiacie innym. No chyba, że rezonuje z wami wszystko, ale to super, cudownie. <laughs> A jak tylko jedna rzecz, to też super, cudownie, bo ta jedna rzecz była dla was, mieliście ją słyszeć. No, wiecie, a jeżeli interesuje Was dokładniejsze czytanie, to ja oczywiście zapraszam po czytania prywatne z moją ofertą, ewentualnie z tym, jak ja w ogóle się przedstawiam w tym wszystkim i czytam, to możecie się zapoznać na moim Facebooku. Na przykład, a możecie do mnie napisać na maila, który znajduje się w opisie. Dobrze, słuchajcie, przechodzimy już do czytania. I co tam wchodzi? Bo weszła taka energia, taka żywa, komunikatywna. Myślę sobie, że kwiecień to może być czas, w którym znaczy wy na pewno jako bliźniaki to raczej jesteście komunikatywni.
Informatywni, informacyjni. I teraz tak, co to jest za energia, co taka przyszła? Ja tu widzę taką dynamiczną i dość klarowną komunikację, że dość szybko wszystko... O! Możecie mieć, wiesz co, dużo pomysłów, które należy zapisywać, bo właśnie w każdym czytaniu przychodzi mi coś. I teraz tak, tutaj coś jest dla Was. Są to narzędzia projektowe. Zapisujcie swoje pomysły, koncepcje i plany. Ponieważ wydaje mi się, że teraz możecie mieć głowę pełną bardzo dobrych pomysłów, idei. Lub też jest czas na naukę dla Was. Ale nie, ja myślę sobie, że tu jednak jest zarysowywanie czegoś, wiecie? Zarysowywanie jakichś koncepcji, planów, jakieś projektowanie struktur. No, chwila. Mi się kojarzą takie bryły z tym, takie ustawianie, wiecie, projektowanie 3D, coś takiego. Kojarzą mi się plany architektoniczne. O, już najwyższy czas. Słuchajcie, to jest do kogoś. Słuchaj, ty z 3D, z budynkami, z architekturą. To już najwyższy czas to zaplanować. To już najwyższy czas się porządnie za to zabrać. <laughs> A pozostali macie potencjał teraz na takie planowanie, budowanie czegoś stabilnego, trwałego. Może to być dom na przykład, a może to być tylko taka metafora, nie? Że teraz jesteście w mocy, że w mocy umysłowej, przerobowej, naprawdę taki dynamiczny, czysty, klarowny umysł będziecie mieć, żeby zaplanować, narysować, rozrysować jakieś architektoniczne plany, które, w sensie plany, które już są rzeczywiste, czyli nie tak sobie siedzicie i mędrujecie nad tym, co fajnego możecie wymyślić, tylko chodzi o takie plany realne, że już rozpisujecie sobie, co dokładnie zrobić, gdzie i tak dalej. Logistyka taka, o, też mi się kojarzyła od początku, że logistycznie będziecie coś planować, słuchajcie. Dobra, sprawdzam, czy mi się nagrywa i czy dobrze, bo ja mam z tym schizę po prostu, bo mi się tak często rzeczy tutaj wykopyrtną, także o, widzicie, logistycznie sobie sprawdźcie, wszystko rozplanujcie i tak dalej, nie? Bo już czas, po prostu już czas. Już czas wykreować jakiś plan w kwietniu. Dobra. To czytamy, co to za są plany. Co tam wam w kwietniu się planuje?
Dajcie znać, bo może wy już jesteście w trakcie. O, ha. A widzicie, to jest jakiś plan, jakaś A. <laughs> Samo wychodzi, widzicie. Komunikację macie szybką i sprawną z rzeczywistością w kwietniu. To znaczy ona będzie odpowiadać, zanim zdążycie jeszcze w słowa ubrać to, czego potrzebujecie. Wy to poczujecie i to się pojawi, narzędzie do tego, nie? A też uważajcie, żeby was to nie przerosło. Żebyście sobie nie zbudowali raju, w którym nie będziecie szczęśliwi. Także myślę, że tu trzeba dobrze wyczuć i sobie sprawdzić, wiecie, w głowie sobie przemyśleć właśnie, sprawdzić, zbudować jakby jakiś taki makietę taką tego waszego planu, żeby ją przetestować w skali mikro, czy na pewno to jest dokładnie to, czego chcecie. Tak, i wy musicie przy tym uważnie słuchać głosu swojego serca. Czyli tak, generalnie bardzo klarowna wizja. Mówię, macie bardzo klarowną energię na kwiecień, taką, że będziecie naprawdę wiedzieć, czego chcecie, tylko wy musicie się spotkać jakoś z tym makietą, mini makietą, mini wersją tego planu, czyli testy, próbki, co jeszcze? No, prototypy, wiecie, przetestować to, sprawdzić, czy to jest na pewno to, czy to wam odpowiada, czy wy to czujecie, czy patrzycie na to i wasze serce mówi tak, tak, tak. Czy ono mówi, no dobra, pięknie, ładnie, tylko no nie budzi to we mnie szczęścia. Żebyście sobie nie zbudowali po prostu fałszywego raju, tak? Dokładnie. Czytam wam dalej. Dzisiaj takie dynamiczne czytania, bo żywioł powietrza. Ja mam żywioł powietrza mocny, więc u mnie się klarownie myśli w powietrzu układają. Żeby się nie skończyło też na planach, wiecie? Żeby się nie skończyło tylko na planach. To musicie mieć odpowiednią motywację też. O, przypomnienia mi się, czekajcie. Takie coś na słomiany zapał. Żebyście się zabezpieczyli przed tym, to jest takie powiedzonko, czekajcie.
Zapamiętaj inspirację, która sprawiła, że zacząłeś, ponieważ będzie ci potrzebna, jak będziesz musiał kontynuować. Wam jest potrzebna dyscyplina też. Ale dyscyplina, która nie gasi waszego entuzjazmu, czyli właśnie, żeby to nie był słomiany zapał, żebyście się przedwcześnie nie spalili, potrzebujecie napędu, może takich, wiecie, pokazują mi się kamienie milowe, bazy, że musicie robić też przerwy w tym i przewidzieć sobie nagrody w tym planie. Czyli widzicie, jak sobie planujecie to, to musicie pamiętać, żeby, o tak, to też jest to, żebyście się nie spalili, to musicie sobie podzielić cały wielki plan, drogę do celu na mniejsze kawałki, gdzie po drodze będą dla was nagrody jakieś, nie? Nagrody i zachęty, motywacje i cały czas pamiętać, tak kurde właśnie tak, no, rozpisać sobie. Dokładnie, żebyście się nie zawiesili. Musicie, to jest dla was ostrzeżenie tutaj się pokazuje, że, bo ten król buław był odwrócony, więc to chodzi o to, że może wam brakować pary do działania w pewnym momencie, możecie być zniechęceni i stwierdzić, że wasze działania, no nie wiem, nie mają sensu, są bezwartościowe czy coś takiego i to was zawiesi w miejscu, nie? I żeby tego uniknąć, to właśnie pamiętajcie o tym, co było powiedziane, nie? Aj, aj, ale mi po prostu muszę sobie to tu położyć. Dobry plan, słuchajcie, dobry plan to podstawa, dobry plan musi przewidywać, zarówno musicie sobie go przetestować najpierw na mniejszą skalę, zanim wyruszycie na większą skalę, założyć sobie, słuchajcie, nagrody, żeby się nie spalić, nie zbudować sobie fałszywych oczekiwań, czyli uważać na swoją ambicję, żeby was nie przygniotła, żebyście nie stracili poczucia wartości przez to, że wam nie wychodzi, nie zwiesili się po prostu, nie natrafili na blok twórczy, także wam może w ogóle grozić lub macie blok twórczy teraz i będziecie go próbować pokonywać za pomocą planów, tylko uważajcie, żeby to się nie zamieniło w prokrastynację. No nie? Czyli takie planowanie, planowanie bez działania. O, dokładnie, słuchajcie, to jest to. Planowanie, planowanie bez działania, które wam zawiesza was i umniejsza wasze poczucie wartości. Uważajcie na to. Bo tak bardzo łatwo stracić właśnie zaufanie w siebie, nie? Z miłością, musicie z miłością do siebie podchodzić, nagradzać się, nie? Dokładnie, bo się zwiesicie i jak się zwiesicie, to już nie ruszycie, w połowie zostawicie robotę, nie? Także tutaj zadbajcie o swoją motywację koniecznie. Zobaczmy, co jeszcze wam karty szeptów... Jaki jest szept miłości dla was w tej sytuacji? To będzie szybkie rozdanie. <laughs> Tak, już jest najwyższy czas się ruszyć, słuchajcie. A może prokrastynowaliście przez marzec? Może przez te wszystkie sytuacje społeczne prokrastynowaliście i teraz to się po prostu zwraca tak, że was zjada wasza własna ambicja. No to, ale to wiecie, to już i tak macie rady na to, nie? Wziąć się do roboty już czas. Zaplanować sobie to, wiesz, system nagród.
Nawet, kurde, podzielcie plan, który i tak już macie podzielony, podzielcie na jeszcze mniejsze części, wiecie. To było taki studencki może jesteście studentami, nie wiem. Słuchajcie, może macie jakiś projekt do wykonania, pracę licencjacką albo coś takiego. Słuchajcie, to sobie pomiędzy kartki co rozdział włóżcie cukierka. <laughs> I zawsze jak skończycie czytać i uczyć się rozdziału, macie nagrodę w postaci cukierka i jesteście bardziej zmotywowani do pracy. Weźcie to też jako metaforę. <clears throat> Tak, wy jeszcze macie, widzę tutaj głęboką potrzebę wsłuchania się sercem we wszystko, co was otacza i w was, w tą pracę i co słyszycie sercem, słuchajcie, jak planujecie i tak dalej. Czy wy słyszycie od siebie, właśnie, przemawiajcie do siebie z większą cierpliwością, nie oceniajcie siebie samych, no bo może być tak, że jak prokrastynujecie, to macie takie myśli, które wam podważają poczucie wartości, że jestem do dupy, bo nie mogę się ruszyć, tak? Nie jesteś do dupy, bo nie możesz się ruszyć. Jesteś całkiem spoko, tylko jest jakaś sytuacja, że nie masz motywacji i ty musisz sobie po prostu zamiast sobie dokładać i jeszcze odbierać tą motywację, to ty musisz sobie powiedzieć, okej, co mnie motywuje, co mnie napędza. I wypisać to. Posłuchać swojego serca. I słuchać też innych ze sercem, bo może inni mają takie miłosne słowa. Tak, musisz się połączyć, słuchaj, z własnym ja, usiąść i stwierdzić, Boże, co mnie tak zatrzymało? Co mnie zatrzymało? Dlaczego nie mogę się ruszyć, chociaż już czas? Słuchać się w siebie. Rozważyć, co jest podstawą tego wszystkiego. No to was czeka w kwietniu taka walka o motywację troszkę. Tak, i jednocześnie musicie pamiętać o odpoczynku. To znaczy nie możecie się tak, nie prokrastynujcie. To znaczy jeżeli macie do wyboru prokrastynację, to już róbcie to w ramach odpoczynku. Czyli na przykład zamiast zmuszać się do roboty i cały czas się tak popędzać, to już stwierdźcie, dobra, dzisiaj nic nie zrobię, ale sobie na przykład pomarzę, znaczy pomarzę sobie mazakami swoje plany na przykład i przyjrzę im się jeszcze raz, tak wiecie, w ramach, bo mam ochotę porobić bullet journal, nie? Jeszcze jedna karta. Dużo, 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 dużo miłości do siebie. Prokrastynacja to jest coś bardzo ciężkiego i nie mówcie sobie, że to jest lenistwo, tylko to jest po prostu, to jest brak motywacji i wypalenie, wiecie, i z tym sobie trzeba jakoś poradzić i to nie jest łatwe, nie? To nie jest tak, że na wypalenie coś się da zrobić, albo że to jest takie coś, że wypalenie, to wszyscy tak mówią, nie? I tak dalej, że są wypaleni. To jest jak z tą depresją, też wszyscy mówili, że nie masz depresji, tylko masz zwykłego jesiennego doła. No nie, no nie, nie, nie. Po prostu nie.
Nie dajcie się temu, takim powiedzonkom po prostu. Wypalenie to jest poważna sprawa i trzeba się tym zająć też poważnie, ale też, wiecie, nie panikować, nie tonąć w tym, tylko znaleźć sobie w tym jakąś taką miłość dla siebie, no nie? Dobra, słuchajcie, no to wszystko dla was i trzymajcie się, dajecie radę, nie? Jak chcecie, żeby was zmotywować, to ja mogę z wami porozmawiać, słuchajcie. I mogę wam jeszcze popostawiać indywidualne czytania. Mail jest w opisie. A jak nie, no to możecie zostać na kanale i może coś jeszcze wam wpadnie. No do zobaczenia, słuchajcie. Trzymajcie się tam.